Pewna osoba pendraka wysłała i list. To wiadomo, zamach na mojego laptopa, żeby po prostu zablokować wirus czy coś takiego i ten laptop nie działa. Zwarcie czy coś takiego. To po prostu muszę po prostu popatrzeć i kupić nowy. Ale nowy, no to nowy, to nie będziecie ogółem oglądać. Ktoś to ogółem zrobi po złości. A to komputerowo, ale ogółem chciałem to ogółem sprawdzić. Jak to chytrze było zrobione. Komputerowo. Ktoś to ogółem, ale ja myślę, o, i ten pendrive był. Żeby po prostu wrzucić do komputera i po prostu, że tam pewna osoba chce się pokazać, będzie, będą, ale to było kłamstwo. Ale ogółem precz z tą osobą i ogółem po prostu ktoś, ja wiem, kto to ogółem mógł zrobić. Mleczny człowiek, Sławeczek, bo on takie rzeczy, a ja pokażę, przeczytam, no to ogółem komputerowo. Właśnie komputerowo. To po prostu zamach na moją pracę. Wirusa. To musiałem włączyć. No i włączyłem całe te wszystko i po prostu zgasł komputer. No to widzicie, jacy są ogółem ludzie, hakery, szmaciarze.